Wiosna. Julian Tuwim. Serce pęcznieje, nabrzmiewa, wesele musuje w ciele. Można oszaleć z radości, o moi przyjaciele. Od stóp do głowy krąży potok niepowstrzymany. Pomyślcie, co się dzieje, jaki to pęd opętany. Jak bardzo jest, jak wiele, jak żywo zupełnie, cało. Chodź młoda do młodego, ojcostwa mi się zachciało. Wiersz pochodzi z tomiku Czyhanie na Boga, wydanego w 1918 roku, a sam wiersz kończy się datą 12 kwietnia 1917 roku. Nie jestem żadnym specjalistą, ale od siebie mogę dodać, że tutaj jest na pewno witalizm, jest tu na pewno żądza seksualna, jest tu na pewno także ta radość, która pokazywała się na początku dwudziestolecia międzywojennego, zwłaszcza w tym pierwszym, w tym białym okresie. No to mam nadzieję, że teraz jesteś trochę bardziej osłuchany. Do usłyszenia.